Że witam się z wami bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie będziemy siali żyto. No i przy okazji jeszcze wam pokażę, jakie mamy przygotowania tutaj do siewu. Zaraz przejdziemy tam do tego. Pokażę wam, żyto mam tu nasypane. Ustawiony wysiew na 120 kg. Tworzę tylko. Czasem się ciężko to idzie. Jednak dobrze zamek trzyma. Widzicie, żyto jest 120 kg, też mam tutaj na 50 ustawione, przekładnię ustawioną i 120, 26 mam tu ustawione na 24, gdyż no drobne są ziarna, zawsze trzeba to dostosować jakoś. Robiłem tą próbę 73, 73 obroty, 1 do 20 i wypluło mi 6,08, więc jest idealnie 21 kg. No i tutaj, i oprócz tego jeszcze z drugiej strony na jakby to są takie dławiki, śruba rzymska i tutaj się ustawia, nie?
Wyschnie, bo to już to wciągnie.
Jest elegancja.
Za 2 dni, nie? I jest lepiej z centrali.
No i tu nasiona mamy do zaprawienia. W tym roku większość siejemy swoje.
Jeden mały miesiąc jest, tak?
Trzeba podpisywać. On już jest nagrywany zawsze.
Jako w Radzie Sołeckiej.
Panie radny, wywiad proszę udzielić.
Jak jeszcze jeden mały jest?
Tutaj pszenżyto transfer. I chyba tutaj też. A jak piszę pszenżyta, to tylko transfer chyba. No i na dwie maszyny tutaj działają. Jedna sypie do młynka, drugą jest odwożone. A nie podpisane są. Nie podpisane są. Nikt nie podpisywał, nie?
Nie, podpisywał ojciec.
Tak?
No.
No dobrze.
Ale podpisane odnośnie pszenicy.
Aha, no to dobra.
No.
Idź Maciek.
Panie kierowniku.
Nagraj go, nagraj go!
Kierownik.
Nagraj kierownika, kurwa. Inspektora.
Inspektora gadżeta.
Nagraj go.
Musi być pamięta.
<laughs>
Tak?
Włączaj, Mirek!
Uuu. O.
To nie tak mocno.
Jak wyczyszczymy, to mamy obiad i później zaprawimy coś. Tak?
No.
Może być?
I browarek.
Ej, a podpisywałeś pszenżyto też? Czy nie? Może pojadę do sklepu.
Jesteś czysty, jedz to. Kupię jakiś napój, coś do picia. Nie.
No, chłopaku, piesek, człowieku to się pić.
Dobra. No, podpisywane tu wszędzie są. Henken! No, trzeba sobie radzić, jak jest pszenica po... Ogólnie każde zboże do zaprawione jest po 2600 za tonę, no to jest kosmos, nie? No, a my co roku robimy własny materiał siewny, tylko że po prostu w tym roku więcej niż zwykle, nie? No i widzicie, jak to fajnie przechodzi, nie? Jak to później się wysypie. No zaprawione jest tak jak trzeba. No, pokażę wam jeszcze tutaj, jakie mamy z centrali. No bo zawsze trzeba to trochę odsiać pszenżyto. Mamy odsiew Ampolmerol Rotondo 500 kg. Tutaj jest też Ampolmerol Dubaj, też 500 kg. I tutaj mam 250 kg Pallasa, też Ampolmerol, tylko w 50, bo nie mieli w baksie. Tak to bym wziął 500, ale no było tylko 250, to wziąłem. Podobno Pallas, dobra pszenica, także fajnie. Także w tym roku siejemy pszenicę Euforia, Dubaj, Pallas i Diplom. Bo jeszcze mamy jednego baksa Diploma, bo mieliśmy, teraz już wiem, ta pszenica, którą siałem późno w listopadzie, która była taka ładna, to była pszenica Diplom. Czyli mamy 4 odmiany, no. A 2 lata temu jeszcze tylko sialiśmy Euforię, ale no ostatnimi czasy ani słomy, ani zboża nie było dużo z niej. I parametrów się tak nie chwytała. No Diplom miał lepsze parametry w tym roku od Euforii. Dubaj nie dość, że było dużo słomy, to i parametry bardzo dobrze trzymał. Także, a Pallas jest na testach. No i pszenżyto Grenado nam się w ogóle nie podobało, odsiewamy transfer. To Grenado nawet nie braliśmy do odsiewu, pomimo że była centrala, to liche. No i mamy to Rotondo, nie? Które podobno jest fajne, więc sprawdzimy Rotondo. Jak to wszystko smakuje. A ja jadę teraz do sklepu i czekam za paliwem. O drugiej mają przywieźć, czyli za godzinę. I zobaczymy, jak to się będzie siało. Wczoraj jeździłem bezorkowcem, zresztą będzie film później. Dwie zaprawione, to jest Diplom.
O. No jak centrala, nie? Wygląda. Walczymy, paliwo zaraz przywiezie. No i witam. Już jako tako się sieje. Już zasiałem jedną ścieżkę i 3 przejazdy, no to macie 7 siewników, 8. No. Nie no, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siódmy jadę siewnik. No i tutaj raz, dwa idzie. Ładnie jest uprawione, ziemia obeschła, widzicie. Przejedzie się lekko i jest od razu wilgoć, nie? Także fajne, fajne do siania. Naprawdę. Na żyto jak znalazł. Siejemy na nawigacji. Oprócz tego jeszcze ja sobie te znaczniki opuszczam. W poplonie tego nie robiłem, bo na poplon to mać, wiesz, mam to w dupie, ale w zbożu chcę mieć dobrze zasiane, nie chcę mieć żadnych przerw albo nasiewów, bo po co? Ale wydaje mi się, żebym mógł trochę brona opuścić. A może nie. Zrobimy drugą ścieżkę i jedziemy od drugiej strony. No tutaj no pole po klinie, jak w sumie <laughs> bardzo dużo pól. Tak wychodzi. Trzeba coś tam wyklinić. Rzadko kiedy się uda, że jest idealnie. Ale no czasem się zdarzy. Mam takie jedno pole właśnie dzierżawe. O tam jest. No ja tą bronę muszę głębiej. No także wysiew talerzowy tutaj fajnie na tą ziemię po bezorce. Fajnie to wychodzi. Tylko jestem ciekawy, czy ja to opuszczam, czy muszę zaraz luknąć. Bo już sam nie wiem. Aha, jest głębiej. Kurde, bo to też jest tak samo jak z siewnikiem. Muszę zobaczyć, jak się opuszczają kółka, bo czasami to wydaje się, że jest dobrze, a nie jest. Włókę mam też opuszczoną, fajnie to działa, nie obkleja się wał na razie. Także jest spoko. Teraz jest bardziej. O, nawet się nie naliczyły ścieżki.
Kiedy nie ma ci koło mnie. No brona też by mogła być na hydraulice, ale no wtedy był taki. Fajnie, że jest WK na hydraulice. No i siewnik na hydraulice też jest, nie? Że mogę go na siebie dać, ale to chyba podstawa. Ale z WK widziałem, że jak nie jest tak, to jeszcze jest na korbę. <laughs> Tak, ten Damian z właśnie na YouTubie co nagrywa. Zawsze go wspominam, bo zawsze go oglądam w sumie, bo fajny content, dobrze mówi. Fajnie mi się to podoba. Ogarnięty gościu jest. Też od niego podpatrzyłem właśnie podnoszenie tych zagrawek. Z racji na to, że ten sam siewnik mieliśmy do niedawna, bo teraz już ma wentę. No ale kuna nadal w sumie ma, więc... No tu musiałem trochę zwolnić, bo widzicie, tu mi się snopek rozpruł i później to zostało, zostało, zostało i bezorkowiec też już tego tak nie przerobił. Nie sieję na linii AB, ponieważ te pola nie są idealne, a ja chcę mieć fajnie to nasiane. Nie chcę nasiewać jedno na drugie, bo później mi ścieżki nie powychodzą dobrze. Później może być problem. Żeby zabraknie 5 cm, będzie niedopryskane, a będzie ładnie zasiane. No, wszystko jest na belkę 21 i ma być kurwa gans. No, także to pole już kończymy. Ja jestem bardzo ciekawy, co tam jest w tym siewniku. Jest dość dobrze zasiane. To jakaś dziurka, to trochę widać żyta, a tak to jest dobrze przykryte. Nie widać ziarnek, więc jest dobrze. Będzie wschodzić. Nie ma co kombinować. No właśnie, miałem iść do siewnika zobaczyć, co tam jest w środku jeszcze. Kurna, jeszcze jest w chuj. Nie za mało wysiałem?
Ale 300 kilo już mogło zejść, bo to się tak wydaje, ale to był czubaty, nie? Dobra jest, on dobrze wysiewa, się będziemy srać. Się później okaże, że jeszcze i tak zostanie. No. Fajnie się tym zestawem, nie powiem, że nie, bo fajnie. Jest, kurde, kawał byka. Nie jadę półsiewnikiem, bo nie ma sensu. Bo jest trochę szerzej niż półsiewnika, więc też by było niedosiane, więc daję sobie spokój. Nasieję ten metr na kupę, już nic nie zrobisz. Człowiek. Takie życie. Ale sieję to, żeby tutaj było wolne, bo tutaj jest ścieżka, nie? Dobra, jedziemy do domu, zobaczymy ile jest i pojadę na drugą działkę. No i już wszystko posiane. Tutaj wam powiem, był równo hektar 20. Razem wyszło 5 hektarów, 5,10, także żyta tyle mamy w tym roku. 5 hektarów, więcej żyta nie sialiśmy. Pszenżyta po prostu będzie 15. Tak wypadło, nawet może i dobrze. Pszenżyto lepsze. Jak ziemia pozwala, to trzeba próbować z pszenżytem, a nie żytem. Bo wiadomo, więcej białka, większa gęstość tego ziarna też jest, to też więcej paszy wychodzi. I sypie, no ostatnimi czasy pszenżyto nawet sypie, więc... A też pszenżyto to jest coś z przeznaczeniem na paszę, więc... A my do tego to wykorzystujemy. Także ja pomykam na chatę. Raz, dwa mi dzisiaj zeszło. Siało się bardzo dobrze. Także widzimy się w następnych filmach. Na razie, cześć.